Cześć wszystkim, tu Karlos jeden. A tu taki odcinek specjalny z tego powodu, że chciałbym wam serdecznie podziękować z całego mojego klanu, że wbiliśmy w końcu trzydziesty, trzydziesty piąty poziom w, w, w klanie, czyli na Wetazie, jak widzicie sami trzydziesty pierwszy level, więc chciałbym wam serdecznie podziękować wszystkim, którzy są z mojego klanu i jeszcze którzy też byli poza moim klanem, też niektórzy byli, więc też chciałbym wam serdecznie podziękować, że byliście w klanie. Więc z tego z powodu chciałbym wam y, zrobić taki z naszego klanu taki fajny prezencik. Jaki to będzie prezencik? Prezencik będzie to, że będziemy ulepszać w klanie, więc takie mała niespodzianka też jeszcze, że jak byliśmy trzydziesty pierwszy level, wbiliśmy też jeszcze trzysta tysięcy K expa i z tego powodu ulepszamy wielkość klanu do siedemdziesięciu pięciu osób. Uwaga, trzy, dwa, jeden, pyk i koniec. I mówi się G G. O. I mamy z tego powodu trzydziesty pierwszy level klanu i mamy jeszcze wielkość klanu rozwinięta, więc jeszcze raz dziękuję serdecznie mojego y, całego klanowi. No i tyle. To jest taka szybka, mała informacja specjalna dla mojego klanu. Więc jeżeli ktoś tam napisze G Z dla, w komentarzu, to serdecznie wam dziękuję. Jeżeli ktoś napisze y, gratulacje lub coś, to przykleję wam serduszko. O, po raz pierwszy raz będę dawał serduszko, więc, więc jeszcze raz dziękuję. No i jeżeli wam się odcinek taki informacyjny, specjalny wam się spodobał, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Dzięki, na razie, cześć.